Jojo, witam, witam wszystkich. Ten film wlatuje jutro, czyli jak jestem w pracy, a jest nagrywany dzień wcześniej. Jutro pewnie będą jeszcze większe dymy i pewnie będzie milion komentarzy. Ej, ELzard, zobacz, co się dzieje tutaj. No pewnie się dużo dzieje. No niestety jutro będę w pracy, więc tak stwierdziłem, no predyktuję to, co się dzieje teraz i po prostu jutro to wrzucę. A jutro pewnie będzie większy dym, więc będę z telefonu tylko sobie zaglądał, co się odpierdziela. No i tak, jeszcze na wstępie zapraszam Was do subskrybowania, użycia kodu ELZARD na Keydropie, byłoby super. Przypominam o konkursiku, link do konkursiku w opisie, już trochę osób jest, fajnie to idzie. No i sponsor odcinka SkinsMonkey, czyli strona do wymieniania skinów. Co, możecie sobie kupić tutaj skinka, macie darmowe 5 dolarków z moim kodem ELZARD. 5 dolarków jest od, tutaj widzicie, od 100 dolarów macie 5 dolarów bonusu, od 10 50 centów i od 50 dolarów 2,50, plus tego przy doładowaniu 35% bonusu z moim kodem właśnie, więc bardzo spoko opcja, bo to dosyć dużo, tak szczerze. Przy 100 dolarach macie 35 dolarów, bo tutaj wpisujecie i macie 35 dolarów za free, więc jest to spoko. Przy 1000 macie 350. No i co? I tutaj stroneczka nam nie wlicza skinów, czyli mamy po prostu żeby sobie znaleźć spoczko skiny, ale gdzie teraz mają problemy, więc niestety sobie nie sprawdzimy. No ale teraz jak wiecie, to Steam ma ogromne problemy i w ogóle ciężko cokolwiek jest z nim zrobić. Tam dużo kart pootwieranych, ale dobra, przejdźmy sobie do Blasta, tutaj sobie go zostawiłem. I tak, rozegraliśmy sobie pierwsze mecze. Ja jestem szczęśliwy bardzo z pierwszych meczy, bo większość drużyn, które mówiłem, przegrały. No G2, z tego co wam pisaliście i widziałem, to dosyć dobrą formę ma, więc powinni wyjść. No i ten pierwszy mecz zagrali dosyć ładnie, z tego co wiem, bo nie było mnie w domu na święta, niestety musiałem być, ale kolega mi tutaj info dał, więc z tego co wiem, G2 powinno przejść. Fajnie jakby któraś z tych drużyn odpadła, Eternal lub Astraliski. Szczerze bardziej bym fankiem Eternalków, żeby odpadły, chociaż tych i tych mam nakupowane, więc spoko. Przede wszystkim jestem fanem tego, żeby Spirit odpadło, ale jak przed chwilą Ancient właśnie grało z Heroic, centralnie przed chwilą wygrało Heroic, bardzo równy mecz, tak dobrze gra Ancient, a Spirit nie przegrał taką dużą przewagą, bo 16-13, jak widzicie z tą Aurorą, to może wyjść, nie? Nie zdziwię się też, jak wyjdą, ale byłbym fanem, gdyby nie wyszli. Duże ruchy się podziały, znaczy duże ruchy, w sumie w porównaniu do takich dymów to nie aż takie super duże, tych Heroic na jakiejś swojej cenie, patrzę, co się z nimi dzieje, ale przede wszystkim przejdźmy sobie do Spirit, lekkie wzrosty. To mnie cieszy. Ogólnie Spirit chyba moja ulubiona drużyna, tak szczerze, jak teraz bym sobie miał szybko pomyśleć. Bardzo fajne logo, podobają mi się strasznie. Kurczę, minąłem ich. Przede wszystkim wziąłem na oko Stockholm. No wiadomo, tam Antwerp też lekko podrósł, ale są takie podrośnięcia niezbyt warte uwagi. Tutaj mamy trochę lepsze. I fajnie, zobaczymy, czy to jeszcze bardziej oddziałuje, jak przegraną drugą gierkę. Chociaż G2 też podleciało, co ciekawe, G2 podleciało, a G2, czy gra najlepiej? No, gra dobrze, więc moim zdaniem oni raczej przejdą. A jeżeli G2 przejdzie... Kurczę, czekajcie. G2 Stockholm sobie weźmę. Dobra, jest. Przed jeszcze było za złotóweczkę. Mały spadeczek widzę. O, widzicie tutaj? Złotóweczkę. Ja wystawiłem sobie chyba, a dwie tylko zdążyłem. No i rynek Steam, no nie?
Działa to jak działa, nie oszukujmy się. No i co? I w sumie pewnie będzie spadek, bo raczej będą wygrywać. No czyli tu raczej sobie powinno zaorać teraz, więc powinny być spadki tej ceny, oby były. Czy ja bym teraz na waszym miejscu dokupował naklejki? Raczej nie, raczej nie. Znaczy, bo teraz będą górki same, nie? To nie ma sensu. Potem będą i tak spadały te ceny. To jest dobre na short termowanie przede wszystkim w ten sposób. Eternalki bardzo fajnie wzrosły, bo już kosztują złoty 70. Jak odpadną, to będą pewnie po dwa coś kosztowały, więc wtedy sobie je sprzedam. Ryzykujemy, no ciul, ryzyk to ryzyk. Nie będę teraz ich sprzedawać. Tak samo Astralisy, ryzykuję z dwoma. Trzymam, Astralisy też trochę podrosły, jak widzicie. Ale nie, Astralisów w ogóle mam mało, tak szczerze, więc kurczę, no Astralisów nie mam już za dużo, bo sprzedawałem sobie w nich. Nie, to raczej wolałbym, żeby jednak Eternalki odpadły, bo Astralisów mi dużo nie zostało, bo się w nich wyprzedawałem, teraz mi się przypomniało, więc w sumie nie no. Jednak wracam i wolałbym, żeby Eternalki odpadły. No i widzicie, tak to wygląda. Teraz będzie druga tura, wy już pewnie ją znacie, jak latuje ten film, pewnie trzecią też znacie, bo nie wiem, który w sumie wleci ten film. Ale ciekawy jestem, co tu się będzie działo. Dzisiaj jeszcze jest kilka gierek, znaczy dzisiaj, czyli ten dzień wcześniej. I jestem ciekawy przede wszystkim, jak Cloud9 będzie sobie radziło, bo Monte Snax jest bardzo w formie i Monte Snax sobie ora, nie? Więc zobaczymy. Chyba tyle z ciekawszych rzeczy. Force przegrało, więc to też spoko. NC też przewaliło. Mi się to podoba póki co. No, Pyjamas wygrało, Vitality wygrało, Cloud9 wygrało, Heroic wygrało. W sumie to tak chyba dobrze spredyktowałem nawet, chociaż to G2 właśnie, tak wydaje mi się, że to był lekki błąd. No i jak zawsze Steam jest zbugowany, nie? To jest najpiękniejsza sprawa. I pamiętajcie, nie dokupujcie na górkach tych naklejek, nie? Nie warto, szczerze. Lepiej to już jakbyście mieli wcześniej lub właśnie jeden dzień lub 2 dni wcześniej przed tymi całymi, wiecie, kwalifikacjami, to spoko, nie? Ale teraz jak już te ceny podboostują się, to nie ma co, bo one pewnie pikną i będą sprzedawać. Czysty przykład. Nation. Nation, to się nie dostało. Pikło i leci w dół i będzie pewnie jeszcze leciało, więc spoko było sobie sprzedać. Na piku tutaj Nation po 4 ziko praktycznie, bardzo fajna cena. Ja nie sprzedałem, bo mam inny plan. Jaki mam plan? Mam plan trzymania na long term Nation, więc sobie je będę trzymał. I wydaje mi się, że to jest dobry plan. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. No Holo też dużo strasznie spadło, trochę mnie to smuci. Pewnie jeszcze nie spadało. No cóż, no tak bywa w życiu, nie? Ja jakoś mi się nie śpieszę z tą kasą akurat. W Paryż będę pewnie szedł, ale nie jakoś tak super dużo, więc zobaczymy. No i co, chyba w sumie wszystko, nie? Z takiego info ważnego. Trzymajcie się, widzowie, kocham was, pamiętajcie, cześć, cześć, kocham, kocham.